Gra zatrzymana. Gra w toku.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dokąd tym razem?
Wracamy do domu.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów.
الشفرة حادة.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
الحصان سريع. الحصان سريع. بأمرك. إلى نهايات الأرض.
نحن مستعدون للتحليق.
سموكم، اركب مثل الريح. ننتظر.
Wiadomość od kalifa.
Natychmiast usuń swoją armię spod murów mojego zamku!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
الفرس تعدو.
نحن على استعداد. المسيرة الطويلة.
Wiadomość od lwiego serca.
Dobra robota, mój lordzie! Nasza królewska mość jest pod wrażeniem twoich osiągnięć.
خيولنا جاهزة. لا من أسرع.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
اركب مثل الريح. الحصان.
Wiadomość od lwiego serca.
Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia, mój panie. Zostawię ten honor tobie.
Zamek jest nasz, wielmożny panie.
Wiadomość od kalifa.
Nie pokazałem ci jeszcze wszystkiego, niewierny!
Jesteśmy zwycięzcami.